I can vision is stronger today is a fight to uncover your sacred lie. And the fear isn't going away as the soldiers still die. And your followers known and the lies have been sown for the good of your sacred lie. Well, the truth to be told.
Witam, tutaj Rezmer z techbloger.tk. Chciałbym Wam zaprezentować kilka wkurzających, żeby nie powiedzieć wkurwiających rzeczy w Windows 7. Na początek zacznijmy od tych ikonek, które na pasku zadań się scalają. Dla nowych użytkowników systemu Windows 7 jest to bardzo wkurzające, dlatego pokażę Wam, jak to wyłączyć. Klikamy PPM na <clears throat> pasku, klikamy właściwości i tutaj mamy przycisk paska zadań. Tutaj wybieramy nigdy nie scalaj lub scalaj, gdy pasek zadań jest pełny. No ja wybiorę nie scalaj, bo nie lubię, jak to się scala. No i dobrze, dajemy zastosuj i już się nie będzie dziadostwo scalało. No teraz jedyne, co może być wkurzające, że ten pasek jest duży. No można temu zapobiec, klikając tutaj użyj małych ikon. Znowu zastosuj, OK. I teraz jest już w miarę, da radę żyć. Kolejną wkurzającą rzeczą w Windows 7 jest to głupie maksymalizowanie okien. Jest to dosyć wkurzające dla nowych użytkowników systemu Windows. Pokażę Wam, jak to teraz wyłączyć. Klikamy Start, wyszukaj programy i pliki, wpisujemy mysz. Teraz wybieramy zmień sposób działania myszy. Tutaj wybieramy pozycję zapobiegaj automatycznemu rozszerzaniu okien przeniesionych na krawędź ekranu. Klikamy, zastosuj, OK. Zamykamy. Otwieramy przykładowy folder, czy tam plik i już się nie będzie maksymalizował. Kolejną wkurzającą rzeczą jest, a to jest w ogólnie całym Windowsie, to, że niektóre programy, które zainstalujemy i wymagają połączenia z siecią, łączą się z Internet Explorer, który wiadomo jest najbardziej atakowaną przeglądarką, może by powiedzieć, na świecie. Można temu zapobiec, klikając Start, panel sterowania, programy i funkcje, włącz lub wyłącz funkcję systemu Windows. Czekam, aż lista zapełni. Ja już to mam odznaczone, bo ja tego bardzo nie lubię, dlatego odznaczcie tą pozycję Internet Explorer 8. Później klikajcie OK. Czekacie, aż system Windows wprowadzi zmiany do funkcji Potem wystarczy zrestartować swój komputer. To by było na tyle. Z góry dzięki za obejrzenie filmiku, za subskrypcję się nie pogniewam. No i oczywiście zapraszam na naszą stronę techbloger.tk.